W owym czasie pojawił się Jan Chrzciciel i głosił na pustyni Judzkiej te słowa: Nawracajcie się, bo bliskie jest królestwo niebieskie. Do niego to odnosi się słowo proroka Izajasza, gdy mówi: Głos wołającego na pustyni: Przygotujcie drogę Panu, dla Niego prostujcie ścieżki.
Hej, no wszyscy zaśpiewajmy, cześć i chwałę Panu dajmy, nabożnie k Niemu wołajmy. Mocny Boże z wysokości, Ty światłem swej Ty światłem światłem swej wszechmocności, rozpędź piekielne ciemności.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, Ty Błogosławiony jesteś wśród kobiet
Już ci ona noc minęła, co wszystek świat ucisnęła,
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, otrzymaj
a początek z grzechu wzięła.
Błogosławiony.
Na to Boży Boże Syn jedyny,
By ciemności zniósł,
by ciemności zniósł mi winy, w żywot wstąpił świętej Panny. Hej, no wszyscy zaśpiewajmy, cześć i chwałę Panu dajmy, nabożnie k Niemu wołajmy. Mocny Boże z
Ty Światłem swej
Ty światłem światłem swej wszechmocności, rozpędź piekielne ciemności. Już ci ona noc minęła, co wszystek światu cisnęła, a początek z grzechu wzięła.
Na to Boży Syn
Na Boży Syn jedyny,
ciemności z
z ciemności, ciemności z winy, w żywot wstąpił świętej Panny.